Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym skill teście. Gramy z Rafałem. Jeżeli spodobał się ten filmik, zostawcie lajka. Jeżeli macie jakieś swoje super wyścigi, możecie je również podesłać. A teraz zapraszam do oglądania.
Microphone activated.
Co to za wyścig?
A, szkoda było. Tak daleko dojechałem, nie było punktu i nagle tam był dopalacz i mi spadło.
Dobra.
Tam początek jest easy, ale to też jest łatwe.
Ja tutaj gdzieś.
Tu też jest łatwe, tylko że no nie wiedziałem, że jest tam dopalacz, nie? I mnie wydupczyło.
O kurwa. Dobra, a nie, dobra.
I mnie wydupczyło po prostu na dół gdzieś i jak wszystkimi tubami takimi już na górę dojedziesz do ostatniej czerwonej i będzie takie płytki będą czarno-czerwone, to trzeba jechać tyłem po prostu.
Dobra. No.
Ja właśnie na nich jestem, bo tam kawałek jest do przejazdu.
Nie, wyjebałem się w jakiejś tubie. Aha.
Aha, no fajnie.
Ja dolecę? Nie, zdążyłem.
Syfiaste to strasznie. Za mało checkpointów. No serio, jeszcze ten gówniany znak. A, cześć, bo tego nie przejadę. Muszę iść do sklepu po piwo chyba.
Ja pierdolę, no takiego pierwszego punktu nie mogę zrobić. Że ta rampa na środku jest tak chujowo ustawiona.
Jeszcze ten brak radia mnie wnerwia. Bo znowu jest ta pieprzona transformacja.
Wiedziałem, że to się to kurwa liczyło. Ale to syf jest.
No tu dalej jest większy, tam to jest mały syf. Tu jest większy syf. Tam musisz jechać, jechać i na samej górze jeździć i tam delikatnie wjechać musisz na to, na samym końcu.
No właśnie widzę.
Tam ja tam, powiem szczerze, jeździłem dookoła, aż nie zobadałem na samej górze, gdzie mam wyjść, wyjechać i dopiero wyjechałem.
Nie podoba mi się.
No to tamto to jest łatwe. To ci się nie spodoba. No jedź, ty gównioku.
Kurwa! Serio? Zaraz mnie wypierdoli, kurwa, w tą tubę. Dobra, jebany pies.
A, no i czemu on tu utyka?
Kurwa.
Wiedź na to z powrotem, pizdo. Ale to jest gówno, no nie będę tego jechał ponownie, pierdzielę to. Oj, gówno z tego wyszło, ale to jest syfiaste. Ah. Ty jeszcze tam w tej tubie walczysz?
Tak. Nie mogę wyjechać to. Wyjechać. Albo się wypierdalam o to żółte.
No też kilka razy powtarzałem to, no.
O dobra, udało się.
No gorzej, że tu nie ma wyścigu GTA i nie da się wysiąść z tego cholernego auta, nie?
O dobra. O ja pierdolę! Okej.
To będą być terenowe do tego, a nie pieprzone auto elektryczne. Tak nisko zawieszone jeszcze.
Co tu w tej tubie trzeba zrobić? A tu trzeba skakać, tak?
Mhm.
Żółty tu.
Tak, to by było spoko wszystko, gdyby nie to,
No.
że później trzeba jeszcze tyłem jechać. Przynajmniej kawałek.
Aha.
Ja kawałek będę jechał tyłem, bo teraz pierdzielę, już się obracam, nie? W dupie mam to. Ja!
Dobra.
Dobrze, dobrze, udało się. Dobra, nie trzeba po tym jechać. Dobra, sprawa jest taka. Dojeżdżasz na samą górę, przejeżdżasz początek sam tyłem, nie?
No. No.
Tam dosłownie dwa kafelki i tam masz kawałek wystający ten drugi kafelek, nie? Z tyłu.
No.
No. I tam się obracasz pomału i potem dzida na nitro. Bo ci zaliczy i tak nitro. I wpadasz tutaj na dół w kafelek taki duży czerwony potem.
Mhm.
Tam i tu musisz tak się obrócić jakoś, żeby cię nie wystrało w bok, tylko żeby... O, tutaj, tutaj, dobrze, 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 może dolecisz.
A. Dobra. Nie, nie dolecę.
Nie dolecisz, nie dobrze. Ja tam próbowałem chyba z 10 razy albo 15.
Kurde. Znaczy to już mogłem koła same wywrócić.
No i tam jest syf, nie?
No tu dalej też jest taki sam burdel jak wcześniej, jeszcze gorzej.
No dobrze.
Tylko że już jest checkpoint chociaż. Blisko w miarę. Nie wiem, tyłem to spróbuję też zrobić, bo nie wiem.
Nie spadaj no!
No nie spychaj mnie, no.
Za pierwszym razem te kluby i easy przeszedłem, a teraz kurwa nie mogę.
Ta, ja te tuby przechodziłem chyba, mówię ci, z 6 razy albo 7 minimum. I to gówno, ten znak to jest takie gówno, no. Nie cierpię tych znaków, jeszcze ten Sand King pieprzony. Jak ja go nienawidzę.
Kurwa mać.
11 minut już to robię, nie?
No kurwa, nie skoczysz teraz na ten jebany wallride?
Nie spychaj mnie, ty... Szmato. Ale to jest gówno tutaj. Tam to jest gówniane, ale to jest gówno totalne, no.
Kurwa, ten znak stopu na tym wallride'ie to bym wsadził otorowi w dupę.
No ja bym ten tutaj znak stopu wsadził tutaj w dupę.
Się kurwa timingowo to... Ech.
No nie da się tego przejechać, no kurwa, no po prostu no nie. No nie da się tak szybko jak ten znak chodzi, no. No cofaj. No nie cofnie, nie cofnie, kurwa, pizda głupia. No wyjebie ten wyścig zaraz, kurwa. Wstawię na Reddita, żeby dawali unlike'i i nie chuj mu w dupę. No nie spadaj teraz, kurwa!
Kurwa, to jest gówno.
No jest.
No bez znaku kurwa tyłem jechał, to jak zanim tam trafię w to, to...
Nie, tam tyłem to będzie jeszcze gorzej.
Czemu?
Bo tam jest taka szpara później i której nie przejedziesz.
To jest?
Taka szpara, której się nie da przejechać. Bo już próbowałem całość tyłem robić. To jest jedyna opcja.
No ja Pierdala na bok teraz, kurwa.
No ja ledwo co to w to trafiłem, ale trafiłem, no. To musisz spalić kapcie tam musisz.
No palę kapę.
Pal kapcia cały czas i bardziej trzymaj na S ciągle, to wtedy cię nie wypieprzy od razu samo. Jak będziesz miał wsteczny.
To czemu tego się nie da tyłem zrobić?
No to spróbuj sobie tyłem, no jak chcesz, jak jesteś takim prostem, to śmiało, ale tam jest taka szczelina pomiędzy dwoma kafelkami, nie?
Nie no.
I jest pod spodem kafelek. I tam jest za daleko, to nie wiem, jak szybko by trzeba było na tym jechać i cofać, żeby cię nie wywaliło, nie? To jest gówno to.
Ja pierdolę.
Ja nie rozumiem tego, jak działa ta fizyka, nie? Z przodu mam większy zderzak, dłuższy, a z tyłu krótszy i z tyłem nie mogę tam podjechać, a przodem mogę, nie?
Jezu, ja tego jebanego wallride'u nie mogę dojść. Ja pierdolę.
No nie mogę tych zasranych ławek zrobić. No nie da się, nie da się, kurwa. Nie da się ich. O, Kosowski widzę, że jest. Online.
Że jakąś tą tubą się tu wybić, kurwa.
No nie utykaj tu teraz. Jak już przejechałem tak daleko. A to jest gówno, no. Straszne to jest. Nie. O Jezus. No i spada z tego, pierdolę ten wyścig, jebać go.